Pokażemy Wam, że za pomocą jednych mebli i dodatków można zmienić funkcję takiego tarasu.
O, jak ładnie wygląda. Perfekto się mieści.
Prawda?
Jak chill out to poduszki i kocyki, Ola.
My teraz...
Dobra, chodź Olcia, to położymy.
Zobacz.
Podrzuć tym!
<laughs> Zobacz, jak... Mama zawsze mówiła pół godzinki dla słoninki.
Zaczynamy. Witamy Was w naszym ulubionym miejscu na ziemi, czyli na naszej działce.
I z tyłu widzicie nasz taras. Dzisiaj przygotujemy trzy wersje aranżacji.
Tak, ponieważ każdy sobie myśli, że jak raz zaaranżujemy taras, to już tak do końca musi wyglądać. Wcale nie, bo raz na tarasie chcemy odpoczywać, raz chcemy grillować, a innym razem chcemy zrobić jakąś imprezę na przykład dla dzieci.
A my pokażemy Wam, że za pomocą jednych mebli można zmienić funkcję takiego tarasu. Zdecydowałyśmy się na serię mebli Medena. Dlaczego? Dlatego, że jak widzicie, jest tu cała masa elementów, z których możemy właśnie kompletować różne ustawienia. Wszystko z technoratanu, więc to może stać na zewnątrz.
Każdy blat jest tutaj przykryty bezpiecznym szkłem i dzięki temu będziemy bardzo łatwo mogli je posprzątać. A trochę o tym narożniku może. Jest narożnikiem modułowym. Możemy go spiąć, ale też możemy go postawić jako dwie oddzielne kanapy. I co według mnie jest bardzo istotne w meblach ogrodowych i przede wszystkim przy takiej ilości psów, jaką my posiadamy, to jest to, że każdy pokrowiec można zdjąć, wrzucić do pralki i wyprać. No dobra, ja muszę wstać, bo się już rozmarzyłam, a musimy się wziąć do aranżacji,
No są. Zaczynamy od aranżacji grillowej.
bo my uwielbiamy jeść. Postawiłyśmy na bardzo duży, wygodny stół.
I bardzo wygodne krzesła, też technoratanowe. I wszystko właśnie z tej samej kolekcji.
I pamiętajcie, jeżeli planujecie na swoim tarasie stół, to warto jest pod niego wyciągnąć elektrykę, bo uważamy, że tak jak i w środku, w domu, lampa nad stołem super wygląda, tak samo na tarasie też bardzo dobrze wygląda.
Jak w domu. Mamy jadalnię, super, i tam jemy, spożywamy posiłki. Ale w domu też mamy salon i tutaj na tarasie salon też jest. Im więcej funkcji przeniesiecie na taras, tym częściej i dłużej będziecie z tego tarasu korzystać.
Ale zobaczcie, wykorzystałyśmy część narożnika, ponieważ tutaj w tej aranżacji, jak wcześniej powiedziałyśmy, postawiłyśmy przede wszystkim na duży stół. Tu nie chciałyśmy bardziej zawalić tego tarasu.
Bo jest też strefa z leżakami.
Bo jak człowiek się naje, <laughs> to potem musi pójść i to strawić.
Mama zawsze mówiła pół godzinki dla słoninki.
Pół godzinki dla słoninki. Dlaczego są dwa leżaki? Żebyśmy mogli <laughs> po jedzeniu odpoczywać.
No i właśnie na bazie tych mebli i dodatków, przede wszystkim dodatków, pokażemy Wam też, jak można oprócz funkcjonalności danej przestrzeni zmienić jednak troszeczkę, nie tyle klimat, co kolorystykę i troszeczkę, jak to nazwać?
No klimat, Ola, tarasu.
Klimat tarasu.
No, a teraz pokażemy Wam, jak właśnie na tych meblach Postawić na chill out, czyli już z jedzenia wychodzimy w odpoczynek. To jest fajne właśnie w tym narożniku, bo mało narożników jest takich zgrabnych, a my tutaj miałyśmy ograniczoną przestrzeń. Ale się zmieściło, uff. <laughs> Przepiękny.
Nie, ładny ma kolor.
To jest fajne w tych leżakach, że one są bardzo lekkie i można je przesunąć jedną ręką.
Ten stół jest na tyle fajny, że on nie jest wysoki. Do strefy chilloutowej bardzo fajny. Ten mebel nadaje się na duże i niewielkie przestrzenie. Dlaczego? Dlatego, że mamy dwa w jednym.
Tak.
Mamy wypoczynek połączony ze stołem.
Jak ktoś właśnie nie ma miejsca na dwa stoły, to można przy tym spokojnie zjeść obiad. Taras bez dodatków według nas nie istnieje.
No to dodatki!
Pierwszy dodatek to oczywiście dywan. Dywan typowo zewnętrzny, a zobaczcie, wygląda jak ten wewnętrzny.
Te dywany, one są płasko tkane i są z takiego materiału, który szybko schnie.
No dobrze, ale jak chill out, to muszą być poduszki i koce. My lubimy bardzo dużo.
Dużo.
U nas nie ma w naszym słowniku słowa mało. My uwielbiamy wystawiać rośliny domowe na zewnątrz w czasie sezonu.
W tym wypadku mamy daktylowca kanaryjskiego. Lubi słońce, ale możecie też drzewka oliwne. Juki też są takie, które możecie cały rok trzymać w donicach, jeżeli są one odpowiednio zabezpieczone.
Ale dostawiamy ostatnie poduchy.
Na schodach. My schody lubimy.
O Jezu, my wszystko, Ola, wychodzi na to, że lubimy.
No lubimy, no bo schody do czego służą?
Uwielbiamy. <laughs>
Do siedzenia.
Możecie zaprojektować sobie na tarasach dookoła schodek, który będzie wykorzystany właśnie, zobaczcie, do siedzenia i do obserwowania, jak dzieci skaczą na trampolinie, bawią się.
Zresztą my na każdych schodach siadamy i pijemy kawę zawsze.
No właśnie, chciałam powiedzieć, i kawa poranna na tych schodach też bardzo dobrze smakuje.
Ogród, przestrzeń, taras, wszystko zyskuje drugie życie po zmroku. Tak, i my tutaj mamy fajne lampy,
Tu ładowane na USB, a to jest taki na magnes, więc nie musicie się martwić, że to Wam spadnie, bo to tak ładnie łapie właśnie się na magnes.
ale łapie się tak, albo łapie się tak. Ale możemy też wziąć pod pachę i pójść pod drzewo, do ogrodu.
No i drzewo.
Pod drzewo do ogrodu.
<laughs> Dokładnie bardzo.
Mamy przestrzeń do leżakowania, mamy przestrzeń do spożywania posiłków, ale też do relaksowania się. Ale my mamy jeszcze dla Was wisienkę na torcie.
I tu stanie mebel, o którym w ogóle jeszcze nic nie powiedziałyśmy, a uważamy, że naprawdę jest genialny. 3, 4. Cudowne.
Chill out, chill out.
Chill out, chill out. Do tego taras jest nasłoneczniony, więc baldachim nad tą huśtawką perfekcyjny.
A teraz czas na...
Już z tego chilloutu musimy wyjść i zabrać się za dzieci. <laughs> Teraz charuwa. <laughs> Imprezka.
Ze strefy relaksu przechodzimy do ciężkiej pracy. Czytaj, tworzymy strefę dziecięcą.
A co w niej zmienimy? Przede wszystkim zmienią się te kolory. Z stonowanych pójdziemy w dużą ilość kolorów.
Czyli przygotowujemy przestrzeń dla dzieci
Żeby mogły się bawić, żeby mogły jeść, żeby miały miejsce do posiedzenia, do pobawienia się.
i do zabawy. I na bazie tych samych mebli stworzyłyśmy przestrzeń przeznaczoną właśnie dla dzieci.
Tak, jak widzicie, o, pociąg! Ale tutaj pociągi nam co chwilę będą jeździły. Nie pierwszy, nie ostatni raz. Głównie skupiłyśmy się tutaj na kolorach. Dzieci kochają kolor, a kolor daje tą energię.
Zostawiłyśmy częściowo wypoczynek, który zdemontowałyśmy i dzięki temu mamy sofę. No i usunęłyśmy wszystkie wysokie stoły i poszłyśmy jednak w elementy niższe.
Tak, bo jak dzieci, małe dzieci, to musi być niski stół, żeby dzieciaki, no to dla nich jest ta impreza, tak? Dobrałyśmy bardzo dużo kolorowych puf, dywanów, koce, poduszki. To robi nam klimat.
Ale do tego też dobrałyśmy, zobaczcie, mały element, huśtawka.
Chciałyśmy stworzyć więcej stref dla dzieci, coś dla rodziców, coś dla dzieci, coś, żeby dzieci mogły się pobawić, pobujać, tu żeby mamy, które już głowa im pęka, mogły usiąść, patrząc na te dzieci, odetchnąć.
Dodatkowo jeszcze znalazłyśmy bardzo fajne elementy, zabawki dla dzieci. Tu mamy kuchnię, mamy lodziarnię,
Mamy kosiarkę, to jest mój ulubiony sprzęt, bo ja kocham kosić trawniki. I
ale przestrzeń dla strudzonego rodzica. W tej przestrzeni też, z tej odległości też można obserwować i patrzeć, czy dzieci sobie na przykład nie parzą rąk, grillując na tym plastikowym grillu.
kolejna.
Bazując na tych samych meblach można stworzyć 3 aranżacje.
Więc możecie się bawić przestrzenią.
Ale ja myślę, że na bazie tych mebli można stworzyć jeszcze więcej aranżacji.
Jesteśmy bardzo ciekawe Waszych wykonów. Ocencie, która aranżacja najbardziej Wam się podobała.
Ja chyba tutaj zostaję.
No właśnie Ola powiedziała, że ona jednak jest team kolor. Ja jeszcze nie wiem, bo ja jednak już po całym dniu aranżowania chyba jednak stawiam na strefę chill-outu. <laughs>
A w kolejnym odcinku.
Odgrodzenie się od sąsiada, czyli jak na parę sposobów odgrodzić się
Więc nie chodzi o to, żeby się chować przed sąsiadem, ale jednak, żeby zyskać troszeczkę intymności i żebyśmy mogli tutaj siedzieć rodzinnie i nie słuchać.
i w samotności.